Hejka, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ostatni odcinek Wam się spodobał. Generalnie jestem już u siebie w domku. Co robiłam? Zebrałam trochę gliny, już częściowo ją przepaliłam. O, tutaj. I zaczynam budowę domku. O, jak już widzicie, mam trochę dużo tych cegiełek. Zrobiłam dróżkę, stwierdziłam, że zrobię kopalnię w tej górze, <laughs> o ile można to tak nazwać. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Aha, i tam jeszcze zrobię nether. Tutaj generalnie koło tej dróżki będą takie jakby pola uprawne, bardziej po prostu pszenica, żebym już miała coś zasadzone. Więc w sumie w dzisiejszym odcinku raczej będę poruszać się tylko po tym terenie, wokół domku, nigdzie raczej więcej nie pójdę. Może się uda, ale to jak się streszczę, pójść do netheru, chociaż wątpię, bo jeszcze mi brakuje chyba tego obsydianu. Jeszcze zobaczę, ile mam obsydianu. No, mam 5 obsydianu, to bym jeszcze potrzebowała piątkę. Także nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku, no jak nie w dzisiejszym, to w następnym na pewno. Kot nadal nie ma imienia, niestety nie udało mi się ani znaleźć tagu, ani niczego, ani w sumie żadnego spawnera, aby się w sumie przydał. Czy coś więcej się zmieniło? Raczej chyba nie. Trochę chodziłam, też poszłam do jaskini właśnie, bo węgiel mi się kończy, jak widać. Tego węgla mam trochę mało, no to jeszcze zostało mi dość dużo, ale generalnie no mało. <laughs> Jakby tu teraz, kurczę, to zrobić? Teraz muszę się zastanowić chwilę. Jakoś tak dziwnie ten domek położyłam. To tu zrobię okno. O. Może być na 4. Tu też. Częściowo chociaż ściany położę, bo jednak taki goły domek to <laughs> trochę trudno. Oj, źle mi się postawiło. Tu. I teraz tu bym mogła też zrobić na 4, ale zrobię na 2. O. Tutaj będzie drugie wejście, właśnie wejście do tej kopalni. Dlatego będę miała tak jakby dwa naprzeciwko wejścia. Ale to raczej nic. Zobaczę, jak ten domek będzie wyglądał. Jak nie będzie mi się podobał, to go przerobię. O, tutaj jeszcze zrobię. Ciekawe, ile mam jeszcze tych cegiełek. Kurczę, strasznie dużo idzie właśnie tych cegiełek, mimo że trochę szukałam i aż poszłam aż tam daleko i no, po prostu nie chciało mi się tego zbierać, ale chyba mi nie starczy.
O, tu zrobię ścianę. Chyba mi nie starczy, kurczę. Nie wiem, czy jeszcze coś mam może? Raczej wątpię, czy gdzieś bym tu miała. Chyba nie. Tu mam drewno. Szukałam drewna. <laughs> No nic, no. Chyba zostanie po prostu w takim etapie ten domek. Najwyżej go dobuduję później. O, jeszcze chciałam tam postać o drewno. Nie będzie raczej wyglądać źle. Może tu zrobię jakieś wejście, że taki przedpokój może zrobię. Nie będę kombinować. Gdzie mam drewno? O. Tu i tu. Może jeszcze mam cegiełki, może nie wzięłam wszystkich. Tyle mi się tego przepalało. Kurczę, nie mam. No szkoda. No nic. Tu może jeszcze jedno okno zrobię. Jedno natrzymam, kurczę. Chyba że tu zostawię ścianę i tu będą dwa okna. Chyba tak zrobię. Nie będzie źle raczej wyglądał. Coś chciałam, kurczę. Jedzenie mam, to mam. Możemy zrobić pole, o. Tylko czy ja mam nasiona? Też jest dobre pytanie, a chciałabym coś zacząć robić z tego. O, tu mam nasionka. 40 akurat, nie jest źle. Myślałam, że jest gorzej. Jeszcze szybko się prześpię, o ile będę mogła. Chociaż nie będę raczej mogła. Wezmę wodę. Mam nadzieję też, że Wam się spodobał odcinek, który w piątek wstawiłam. No jest to taki nietypowy trochę odcinek, ale od czasu do czasu będę raczej robić takie właśnie zlepki, co się dzieje u mnie na serwerze. Znaczy, bardziej u mojego znajomego na serwerze, ale no, takie zlepki. Myślę, że fajnie to wyszło w miarę, ale też no, na szybko to robiłam, bo jednak czasu no, miałam mało. Robiłam to dość późno, więc spać mi się też chciało. <laughs> Nie miaucz. Z jednej strony on tak fajnie miauczy. Czemu ty mi Żebym był na kominku. Znaczy na piecyku. Oj, oj. No nic. Jeszcze w sumie tu zrobię.
Nie wygląda źle. Jakby to teraz w sumie zrobić? Jakbym tak zrobiła. Tu bym dała jakieś ogrodzenie w miarę. Chyba tak bym zrobiła, o. Będzie do całej dróżki. W sumie od razu wleję tu wodę, bo widzę, że mi już zasycha. Chyba wystarczy tyle tej wody. Nie wiem, ile w sumie by starczyło, ale raczej na 4 się rozchodzi. Także po prostu chyba do tych zakamarków, żeby doszło. Chyba jakoś to będzie wyglądać. Mam nadzieję. Dobra, to było takie <laughs> trochę nieprzewidziane, ale niech mi chociaż tutaj coś rośnie. Okej. W międzyczasie jeszcze sobie tą dróżkę w miarę zrobię. W sumie czy ja mam szkło? Mam piasek. To bym mogła zrobić sobie szkło. Tutaj chyba raczej nie mam. Mam klapę. Wezmę klapę, wezmę kijki. Ciekawe, ile będzie mi tego potrzebne. Dobra. Zapomniałam czegoś, już wiem, czego zapomniałam. Od razu zrobię sobie latarenki, jak najwięcej, na przyszłość. Wstawię od razu ten piasek, o. Ten piasek i teraz jakby tu zrobić? Dobra. Woda jest. O. Żeby mi po prostu oświetlało tą farmę i żeby nie respiły mi się tu stworki. Chyba tak po prostu to zrobię. Oj. <laughs> Trochę mi się tu... O. Chyba wszędzie raczej rośnie ta. Tutaj też dosięga, nie powinno być problemu. Z drugiej strony to samo zrobię. Nie, no raczej chyba nie będzie mi nigdzie potrzebna już ta woda. Teraz jakby tu... O, dobra. Od razu zjem. O. Jakby tu pójść?
Dobra. Chyba mi starczy tej motyki. Mam nadzieję. O, w sumie tu dam jeszcze wodę. A jednak mi się ta woda przydała. O, kurczę, myślałam, że mi starczy, a jednak nie starczyło, ale to nic. Mam nadzieję, że szybko urosną te plony. <laughs> Przydałoby się jednak mieć szybko te plony. O, tu jeszcze mam latarenkę, nawet nie zauważyłam. Teraz to szkło to sobie wypełnię. Przynajmniej część ścian będę miała skończonych. <laughs> W sumie od razu drzwiczki zrobię. Gdzie mam? A, tu mam drewno. Tego drewna też mam mało, ale raczej pozbieram po odcinku. Żeby nie marnować czasu na takie rzeczy. O. Okej. Dobra, jakoś to wygląda. Nie jest źle. Super. <laughs> Od razu odłożę itemki. To odłożę, to odłożę. O. Może na szybko bym poszła do tego netheru. W sensie, wiecie, żeby zacząć chociaż coś tam robić. Bo w sumie i tak nie mam... Nie mam... Cegiełek. Czy coś chcę stąd? Nie, chyba. Raczej nie. Aha, tak, motykę chciałam. <laughs> Już zapominam, co chcę. Od razu wezmę sobie te rzeczy. No w sumie może jednak zacznę chociaż ten płotek robić z tego. Wezmę sobie tu, to... Coś jeszcze chyba raczej nie. W sumie to drewno się jednak przyda. To wezmę od razu. Motykę miałam zrobić właśnie.
O. Od razu pójdę. Zrobię ten płotek i zrobię tu jakoś. Chociaż nie wiem, czy tu poprawić, czy zostawić po prostu tu to pole. W sensie, żeby dać tu jakieś kwiaty czy coś, ale raczej wątpię, żebym dała. A niech zostanie pole. Nie będę się przynajmniej męczyć. Znowu się najem. O. Koniec, dobra. W sumie jeszcze jedną rzecz wezmę, bo jednak przyda mi się schodki drewniane. Czy ja mam schodki? Mam. Dobra. W sumie, czy to by mi się przydało? Chyba nie. Chyba na razie nie. Na razie mi tylko to będzie potrzebne. Zobaczę, jak to wygląda. Ale nie wygląda źle. Chyba to tak zostawię. O. Tu nie, tu mogę dać, tu i tu. I tu jeszcze pójdzie jeden schodek, ale nie mam tego schodka, kurczę. Jeszcze tylko... Aha, tu mam. Chyba mi starczy na ten płotek, dobra. To szybko dorobię. Kotek mi miauczy. O Jezu, bym prawie chociaż... A dobra. O, nie wygląda to źle. Jak tu wszystko obrośnie, będzie chyba dobrze. Ale w sumie bym zrobiła jeszcze jedną rzecz. Od razu tak dołożę. O, czy mi się szyby zrobiły? Oj, dobra. To tu wstawię szyby na szybko. No, i w miarę to wygląda jak na razie. Aha, na szybko zrobię tylko... O, płotki. I postawię na nich też lampki. Jakby tu dać? Tu, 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 tu? Chociaż nie. No to w sumie... Tu, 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 tu i tu. Chyba tak będzie ok. I tu też w sumie, o. Dam. Szybko pójdę się przespać. Mam nadzieję, że nic... Nie, raczej nic tu mi się nie zrespi. Dziwnie to wygląda. Chyba tam to z drugiej strony po prostu. O. Chociaż nie wiem, czy... Nie, to jest na tym, kurczę.
Dobra, wejdziemy na razie na to. O, oj. Szybko przespać się. O, nie! O. Dobra, zepsułam. Już mi coś chodzi. Gdzie ty jesteś? O. Przynajmniej się przydadzą nici. No co miauczysz? A w sumie ziemniaczki też zasadzę. A co mi tam? <laughs> No, w miarę ładnie to wygląda, mam nadzieję. Tu jeszcze postawię guziczki, po to mi był ten kamień też. Chyba z 12 starczy. O. Wiecie, taki detal kamyczków małych. Chyba często używany mi się tak wydaje. Takie małe kamyczki. W sumie też pójdę po trawę. Czy ja mam... Nie, raczej nie mam tej trawy. Musiała zebrać trawę. O. Przyda się też do ozdoby. Tu będę musiała później zamienić po prostu ten piasek na ziemię. On też tak dziwnie trochę wygląda, tak samo ten żwir. O. Chyba mi tyle starczy. 37 to dużo. Gdzie by to dać? Tu, tu. Tu zrobię pola, o. No, w miarę okej to chyba wygląda. Moim zdaniem jest w miarę okej. <laughs> W miarę okej, no tak. Tu bym dała też, o. I tu tak samo. Czy ja mam ziemię? Ja powinnam mieć chyba ziemię. Nie, tu nie mam ziemi. Okej. Czy ja mam ziemię? Mam ziemię. Szkoda, że taką. Z trawą by się przydało. Od razu postawię sobie, o, do ozdoby. Jakby tu to zrobić? No nic. Dobra, tak bym zrobiła i bym poszła w sumie po liście. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że dobrze.
Ale chyba będzie dobrze wyglądać. Mam nadzieję, że będzie. Bynajmniej powinno, raczej nie jest tragiczny ten domek. No jak na razie to jest, bo nie ma dachu, ale będzie lepiej, będzie lepiej. No, może być tak. Nic nie musi być idealne. <laughs> Tu zrobię, o. Też od razu dam. O, nie tu. No. Część domku już jest zbudowana. <laughs> Co ja bym chciała jeszcze? Nie wiem jak z tym dachem. Z tym dachem raczej później pomyślę. Tu mi rośnie ładnie. 8 jabłek mam. Czy ja mam tu jeszcze jedzonko? O, mam więcej ziemniaczków. Od razu zasadzę. W sumie. Oj. Nie jedz. <laughs> Będę musiała też chyba podkraść gdzieś marchewki. Bo mi się też przydały marchewki. Dobra, to ja w sumie pójdę po ten obsydian, bo i tak nic nie zrobię. Tutaj już. Raczej. Tu mi rośnie ładnie wszystko. Idę poszukać w takim razie obsydianu. Mam nadzieję, że gdzieś znajdę. W miarę blisko. W sumie to jeszcze chyba na następnym pójdę po prostu do Netheru. Raczej w tym odcinku nie zdążę i tak mi zostało mało czasu. No już trochę przeleciało tego odcinka. Aha, jeszcze muszę zrobić farmę. Właśnie, wiedziałam, że czymś zapomniałam. Zobaczę, co tu jest. O, żelazo. Tak, nie wzięłam pochodni. Czyli muszę się cofnąć. Mam latarenki. No dobra, widzę, że już tracę czas. <laughs> Dobra. Na szczęście daleko nie ruszyłam. Jakbym dalej ruszyła, to ojej. To chyba bym szukała węgla i drewna po drodze.
Nie, no jest ładny ten domek, jeszcze wypięknieje. Mówię wam. <laughs> Z tego domku będą ludzie, że tak powiem. Nie chce mi się za bardzo segregować. Ja to segregowanie to nie jestem za dobra. Więc po prostu tutaj wszystko wrzucę. Też po odcinku posegreguję, nie będę czasu marnować. Pochodnie, dobra. I szybko idę. W sumie to nie wiem, czy tam dalej coś było w tej jaskini. Nie no, chyba była jakaś tam wnęka, gdzie można było przejść. Chyba była. O, w sumie pójdę tędy. Chyba była, więc w sumie i tak tam zejdę. Tak, krówko. O. No, coś tu jest jednak. Mam nadzieję, że nic mnie tutaj nie zabije. <laughs> No, tu już jest wyjście. Widzę, że daleko się poruszyłam. Tam dalej nie będę się po prostu cofać, bo już mi się nie chce zbytnio. O, tu może być coś ciekawego. Węgiel od razu wezmę, bo... A się przestraszyłam. A się mocno się przestraszyłam. Naprawdę. Ja nawet nie widziałam tego szkieleta i po prostu... <sighs> Normalnie serce stanęło mi na chwilę. Szybko tu zbiorę, jeszcze to. Gdzieś znowu słyszę szkieleta. Ale przynajmniej go teraz słyszę. Bo wcześniej to naprawdę... No, myślałam, że już nie mam. I ostatni, dobra. Teraz dobra, tu wyjdę. O. Czy coś ominęłam? Tak, tu jeszcze jest żelazo. Raczej będę wszystko zbierać po drodze. No jak mi się nie uda, chociaż słyszę tutaj lawę. Czy tu gdzieś jest lawa?
Czy tu gdzieś jest lawa? Kurczę, słyszę tą lawę. To może ja tutaj urwę, że tak powiem, kawałek. I wtedy po prostu jak ją znajdę, bo też nie chcę tracić czasu, wznowię, że tak powiem. Okej, ja już tu wróciłam i nie znalazłam lawy, znaczy znalazłam, ale to dosłownie taką wylewającą się, a mi potrzebne takie źródełko. I okazało się, że jeszcze po drodze minęłam właśnie opuszczoną kopalnię. Z jednej strony jestem bardzo zadowolona. Od razu sobie po prostu ją przeszukam. Może będą jakieś wagoniki. Też dużo surowców tutaj jest, także sobie od razu pozbieram, bo mam mocne braki. Szczególnie w diamentach. A, tu jeszcze jest. Trochę tego nie widzę. O. Znowu minęłam po drodze szkieleta. Na szczęście teraz nic nie jest. <laughs> Mam nadzieję, że przez dłuższą chwilę też nic nie spotkam. O, mam, dobra. Raczej bym nie chciała spotkać. Chyba sobie zbiorę też te pajęczyny, może się do czegoś później przydadzą. Tu nic nie ma, dobra. Też wcześniej patrzyłam, ale w każdej chwili może się zrespić. O! Teraz to już mam duże źródełko lawy. <laughs> Chyba jakoś tam wejdę. Ale tam chyba nie ma wody, znaczy... Tu jest obsydian, dobra. Dużo żelaza tutaj też jest, więc od razu sobie wezmę. Widzę, że chyba... O! Nie jest tak źle. Jest dużo lawy, tak jak chciałam. <laughs> Co prawda nie aż tyle, ale jest. Chyba może znajdę też diamenty. Fajnie by było. Od razu sobie zjem. Dobra, tu jeszcze szybko, szybko, szybko. Widzę, że tu kolejne ukryte przejście. I z której to strony charchoczy? Nie, chyba nie z tej. Uff.
Ale dużo tu surowców. No przynajmniej będę miała duży zapas. Chyba już będę po prostu kończyć też ten odcinek, bo już widzę, że to już ta minuta końcowa, także niestety, ale w tych warunkach będę musiała się pożegnać z wami. Może coś znajdę jeszcze? O, kwiatek. <laughs> Mam nadzieję, w sumie po odcinku wykopię obsydian do końca i stworzę portal, także na następny odcinek już chyba pójdę do Netheru. Gdzieś tam to charchoczy? Ojej. <laughs> Także chyba w tej sytuacji będę musiała się z wami pożegnać. O dalej. Także dzięki za oglądanie. <laughs> Mam nadzieję, że wszystko się spodobało. Znowu mi charchoczy? Dobra. Dziękuję w każdym razie. Miłego dnia. Mam nadzieję, że naprawdę wszystko się podobało. Dzięki. Idziesz do mnie, prawda? Idziesz. <laughs> O.